Marek Borowski twierdzi, że różnice w zarobkach są w Polsce zbyt duże. Obniżenie podatków dla dobrze zarabiających, na przykład dyrektorów czy menedżerów różnych przedsiębiorstw, powiększyłoby różnice pomiędzy biednymi i bogatymi, a poza tym zmniejszyłoby wpływy do budżetu państwa.
Ułatwia mobilność firmy. Otóż jeżeli kliknął nowym aktem ciągły działalność pana rzecznika Nizińskiego.
Mniejsze podatki zdaniem S L D mogłyby natomiast płacić osoby prowadzące działalność gospodarczą, co ułatwiłoby im inwestowanie w rozwój firmy. S L D proponuje również zniesienie ulg podatkowych korzystnych dla ludzi zamożnych. W przyszłorocznym budżecie najważniejsze powinny być...
Nakłady na edukację yy, praktycznie nie rosną. Yy, to są nakłady na naukę i na kulturę. Te trzy rzeczy to są inwestycje w człowieka i uważamy, że te nakłady muszą zacząć wreszcie w sposób znaczący rosnąć. Po, po drugie uważamy, że trzeba wzmocnić pomoc społeczną.
Sojusz Lewicy Demokratycznej złożył w Sejmie pierwszy projekt ordynacji wyborczej dostosowanej do nowego podziału administracyjnego kraju. Według S L D najlepiej byłoby, gdyby powstały pięćdziesiąt dwa okręgi wyborcze średniej wielkości, od pięciu do dwunastu mandatów.
Uważamy, że propozycja Sojuszu Lewicy Demokratycznej jest kompromisem między wielkimi okręgami wyborczymi, które by bardzo oddalały posłów, wybieranych posłów od obywateli, od wyborców, a bardzo małymi okręgami wyborczymi, które zmieniałyby, fałszowałyby wynik wyborczy, preferowałyby tylko duże ugrupowania.
I na opozycję.
Posłowie Sojuszu chcą, by prace nad kształtem nowej ordynacji zostały zakończone z grudniem tego roku.
Że wprawdzie jeśli chodzi o opozycję, to owszem, dość zgodnie skrytykowała ona propozycje rządowe, ale